Uff. Dobra, kolejny dzień. Chyba. Tak, kolejny. Dobra. No to co, do pracy. A, no tak, przecież zaparkowałem auto tutaj. Mogłem w sumie już nie otwierać. Dobra, biuro się pewnie potem zjawi. Ja na razie jadę już. Kurna, te zakręty są wszystko pośledzone. Albo to Audi już takie stare. Cholera! Dobra, teraz turbo. Nie ma turbo ograniczeń z tego co wiem, ale dobra, nieważne. No, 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 dobra, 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 już koniec, o Jezu! Ała! No to trzeba też moje auto, to ma nie gadać. Odpalże się. O, Blurek już tam jedzie. W sumie nie, nie. Albo dobra. Ja pierdzielę. Zawsze... Czasami serio zapominam silnik zgasić.
Cześć, Kirsu.
Siema. Kurna. Nie wiem, co, nie wiem, dzisiaj jakoś niewyspany chyba jestem. Najpierw kurna przyspieszam, nie wiem, do jakichś 200, potem się rozbijam, zobacz jak też jak wygląda.
Ja.
Trzeba potem naprawić, a teraz zapomniałem silnik zgasić, jak wychodziłem.
No, a ja za 120 jechałem.
Mhm.
I telefon przeglądam.
Mhm.
To tak nie robi, to bardzo źle.
Mhm.
Kurde, te auta zastępcze to wiocha totalnie, nie wiem, co oni wprowadzili.
Cie. Siema Waldek.
Siema, Waldek.
Maciek, Janusz, siema.
Cześć, Maciek, Janusz, elo.
No dobra. No oni jeszcze...
Muszę się BMK zająć.
Janusz, no chyba mówiłem ci, żebyś te krzesła zamontował, co nie? Dobra, co były w ogóle z tymi autami?
No nie wiem, ja tu muszę olej wymienić i opony na letnie, bo to kuźwa.
Mhm.
Tragedia, dostałem najgorszego złoma, jakiego mogłem dostać.
Maciek, dlaczego tu silnika nie ma?
No bo tu miało wiesz co być?
No co?
Przenoszenie silnika.
A. Trzeba zamówić nowy silnik chyba.
No, więc tego nie rób, na razie zrób tą S5.
No w sumie dobra. Znaczy, na razie trzeba skończyć te auta, bo tutaj no wiadomo jest podjazd zajęty, więc...
No to 46 robię, no.
Nie wiem, dobra, ja się najpierw może tym zajmę. To ty weź Maciek zadzwoń po dostawcę silnika albo coś. Bo tam zabrakło. A tak to chyba wszystko spoko, co nie?
Dobra, olej, teraz opony.
Dobra. To weź dzwoń po jakiegoś dostawcę. A tutaj na lakierowanie to chyba. Ta, na lakierowanie. Co tam mówisz, Maciek? A, że silnik? Dobra. To się tym zajmę.
Wrzucam te opony. Zmieniłem mu już.
Okej.
Auto skończone, więc wrzucę jeden silnik.
Dobra.
O.
To teraz tego... Kto miał ich numer? Dobra.
Co zostało?
Dobra, to ty dzwoń po tego od BMK, a ty po tego od tego
Dobra.
GTR-a.
Ja to wystawię.
I no, zwolnijcie tutaj miejsce, bo jeszcze moje auto trzeba przepatrzeć. Dobra, to teraz moje auto. Uważaj.
I idę po Skyline'a.
Dobra, tej bramy na razie nie będę zamykał, bo nie muszę. Jak na razie. Dobra, tutaj. Ja pierdzielę, oczywiście nie umiem wjechać. Nie wiem, ja nigdy nie wjeżdżam tutaj tymi autami, bo kurde.
Nie potrzebuję tutaj wjeżdżać. Dobra. No jak to się stało, kurna Janusz, no nie widzisz? Zderzak jest cały rozwalony. Trzeba wymienić.
No nie, bo on jest ślepy chyba.
No przecież okulary ma.
<laughs>
Soczewki zarazem. Dobra, w sumie tutaj nic nie trzeba jednak. Tylko zderzak.
Zmieniaj to te. A ja póki co to zadzwoniłem po gościa od BMW. Powiedział, że jutro przyjedzie.
Dobra.
A ja mu powiedziałem, że jak jutro to 100 dolarów, to 100 zł więcej.
No! Dobra. Dobra, wszystko znów zamontowane. Tutaj to... Dobra. Albo nie. A, nie, dobra, tutaj to... O, dobra, ktoś jedzie. To Audi właśnie. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Dzień dobry.
No, dzień dobry, dzień dobry. Ja jestem Marek. To tak tylko powiem. Generalnie to do zrobienia zmiana felg, znaczy może nie, opon. Pod zwyższenie mocy. Mapa tak zwana. I wypolerować lampy i olej.
Okej, tylko że
Zmienić.
pan wjechał tutaj na lakierowanie, więc
Żeby tylko tu było miejsce.
jak tylko tu przecież tu jeszcze było.
Nie, tu też.
Dobra, tymczasem ja tutaj. Dobra, za chwilę ja przejadę na lakierowanie. Dobra.
Także dziękuję. Macie jakieś auto zastępcze?
Tak, jeszcze poproszę numer pana.
608 608
Ile? 8, aha.
305
305, tak.
210.
210. Dobra, wszystko jest.
No, poproszę mnie poprowadzić po auto zastępcze.
Okej. I tutaj są auta zastępcze.
Można sobie wybrać, czy jakiś konkretny?
A, można wybrać.
To ja wezmę tego Super Peugeota Turbo Przelot.
Dobra. Widzę, że zauważył, że kluczyki od razu tam leżą. Dobra, zamknę za nim tą bramę. Dobra, i teraz ja przejadę sobie swoim autem na lakierowanie. Dobra, nic nie jedzie.
Dobra, to tutaj, nie. Dobra, tu zamykam. Dobra, weźcie się Maciek zajmij tym autem, ja się zajmę swoim.
Kurde, ale sraka był.
Mówiłem ci, byś nie jadł tego kebaba.
Ale ci ciekło z tego auta, trzeba będzie pomyć tą
Właśnie wiem. Na razie jeszcze się zajmę tego.
podłogę.
Tutaj jakby co klient podjechał, to możesz pomóc Maćkowi się nim zająć, ja się zajmę z Januszem swoim.
A. Maciek, bierz auto do góry i mnie nie wkurzaj. Ja cię chyba trzeba podszkolić, bo ty stoisz się patrzysz wiecznie.
Dobra, Janusz, ty też mi tutaj pomóż z tym autem, trochę przemalować.
Ła, ty debilu, czemu ty we mnie kluczem rzuciłeś? Ła!
Nic ci nie jest.
O nic mi nie jest. <clears throat>
Dobra, nie wiem, Maciek, ty może weź już przejść na emeryturę, bo serio wszystkich drażnisz już.
Ja mu pomogę, on mi pomoże. Trzymaj butlę oleju i tu ten.
Dobra. Jakby to pomalować w sumie?
<clears throat>
Pomarańczowy. Albo dobra, wiesz co, ten Janusz, ja sobie sam może to poradzę.
No czemu ty debilu na mnie to wylałeś, e? Idioto!
Teraz, drogie dzieci, mnie wysłuchajcie. Taka rada dla was. Nigdy nie denerwujcie Blurka, bo skończycie tak jak Maciek, więc... No tyle. Tyle ode mnie. Oglądajcie dalej. Co on ci znowu zrobił?
Wylał na mnie całą miskę oleju.
Jaki debil.
No i zobacz, co teraz leży, co się z nim stało. Dostał kopa. Stary dziad.
Dobra, nie wiem, weź go gdzieś ukryj, bo jak się szef dowie, to będziesz miał przewalone.
Dobra.
I moje...
Maciuś.
Albo od razu, nie wiem, na 112 zadzwoń czy coś.
Nic mu się nie stało tam. Tylko go kopnąłem.
Co też...
Jak coś to pobalował, to nie nasza wina.
Nie.
<clears throat>
No, w sumie. Takie żółte, niezbyt.
Wziąłem go na górę.
Dobra. No w sumie takie może być.
Ale to dobry ten system testowania kolorów.
Wiem, wiem. Takie to chyba zostawię.
No to rób taki.
No, dobra.
Łap folię i oklejaj.
Wiem, wiem, wiem. No i jest. Dobra. Pracy?
Trudno. Ja to dzisiaj wejpa kupić. <clears throat> Dobra, auto zrobione.
No właśnie. Dobra.
MX-8, RX-8 to bardzo proste auto do wykonania. Zaparkuję tutaj u naszego dostawcy.
Dobra, ja zaraz do niego zadzwonię.
Dzwoń, bo ci dawał numer. Chyba. Dał ci numer?
Ta.
A, to dobrze. Zapalę z tobą Malboraska. Ale dobre są te Marlboro.
No. Ale i tak na wejpa się kiedyś przerzucę.
To ja nawet dzisiaj chyba próbuję.
Dobra, to dzwonię do tego typa. Halo? Jest pan?
Halo?
Pańskie auto już jest gotowe do odbioru. Może pan przyjeżdżać.
Dobrze, już przyjeżdżam, za chwilkę będę.
Dobra, do widzenia. Dobra, która w ogóle jest godzina, bo tak zapomniałem sprawdzić. 17. O kurde. Janusz, o której my kończyliśmy, bo już nawet nie pamiętam.
17.
17? Dziwne. A, nie, nie, czekaj. Nie, dobra, ja kończę o 17, jeszcze to też, dobra. No dobra, to właśnie te Audi, po co on właścił Audi?
Halo?
O, dzień dobry. Pańskie auto stoi tam.
Dzień dobry.
Tylko, nie no, halo, panie, a pieniądze?
Dziękuję, do widzenia.
Panie, panie!
Spadaj pan!
Kurna! Dobra, mam dokumenty rejestracyjne, jeszcze się go zgłosi. Zrobię to nawet teraz. Dobra, zgłoszony. Mam nadzieję, że policja się nim zajmie, a ja w tym czasie jadę do domu. Na razie. Na razie Janusz, na razie Waldek. Dobra, do Blura jeszcze napiszę, że już jadę do domu. Zresztą on też raczej zaraz powinien jechać. Dobra, wysłane. Okej. Nie wiem, co tu się dzieje, ale dobra. Za ten czas mi z tego wydechu strzela. Nie wiem, czy to... W sumie powinienem wiedzieć, ale już nieważne. Muszę sobie jakieś nowsze Audi kupić, albo w ogóle inny samochód, ale to na pewno nie teraz, nie jutro, ani za tydzień. Jeszcze nie mam pieniędzy na to. Co tu się kurna stało takie czarne?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Starszy antyperspirant Michał Walckowski. Pan nie zwraca uwagi na mój strój, mamy zaostrzony rygor, ale poza tym widziałem, zgłaszał pan tego niezapłacenie, kradzież tak jakby.
Tak.
Dobrze, to może pan go opisze, da mi pan te wszystkie dowody.
No, miał ciemny kolor skóry, zarost, w ogóle długie włosy. Koloru oczu niezbyt pamiętam, ale jak już coś to chyba taki zielonawy, taki niebieski, zielony, coś w tym stylu. No i taki na biało ubrany zazwyczaj. No i chyba raczej tyle, a z dokumentów rejestracyjnych to wam już przesyłałem.
Jasne, jasne, dziękuję bardzo. Jeżeli wszystko to zostanie ogarnięte, to będziemy się z panem kontaktować. Do widzenia.
Dobrze, do widzenia. Mam nadzieję, że ten koleś dostanie karę, bo kurde jednak nie zapłacił, a Blurek i... No Blurek odwalił kurna kawał dobrej roboty. No ale dobra, ja mogę już na razie... Albo nie, no po co iść spać, ja po prostu jeszcze chwilę pogram na kompie.